Czujesz kroki tuż za sobą. Odwracasz się. Pustka. Biegniesz, ale coś cię goni. To nie potwór ani cień. To twój własny strach przed działaniem. Jeden błąd i zostajesz w ciemności. To nie gra. To koszmar, w którym każdy ruch może cię powstrzymać. Ale w prawdziwym życiu nie jesteś skazany na porażkę. W tej chwili ktoś właśnie podjął decyzję, która zmieni jego przyszłość. Ktoś wstał, poszedł na trening, zaczął działać, zamiast szukać wymówek. Dlaczego nie mógłbyś to być ty? Nie potrzebujesz wielkiej rewolucji. Wystarczy jeden krok, jeden nowy nawyk, jedna decyzja, której się trzymasz. Małe wybory codziennie tworzą twoją przyszłość. Każdy dzień to szansa. Wykorzystaj ją. I dziś masz łatwiej niż kiedykolwiek. Moje narzędzia krok po kroku pokażą ci, jak zmienić nawyki i ruszyć z miejsca. E-booki i przewodniki MensZone to gotowa droga do sukcesu. Nie musisz zgadywać. Nie uciekaj jak w koszmarze. Weź ster w swoje ręce. Zacznij zmieniać siebie i skorzystaj z narzędzi, które naprawdę działają. Pierwszy krok czeka w linku w bio.